Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z radością witam was w kolejnym momencie refleksji i dzielenia się. Dziś mamy okazję zgłębić bardzo szczególny i inspirujący temat, który zaprasza nas do spojrzenia na życie młodego człowieka, który stał się prawdziwym przykładem wiary i świętości, Carlo Acutisa. Carlo Acutis, młody Włoch, który żył w latach 1999-2006, znany jest z głębokiej dewoi do Eucharystii oraz umiejętności wykorzystywania technologii do ewangelizacji i szerzenia przesłania Chrystusa. Jego życie jest żywym świadectwem, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla kanonizowanych świętych, ale może być przeżywana przez każdego z nas w codziennym życiu. W dzisiejszym wideo zanurzymy się w praktyczne wskazówki i nauki, które Carlo nam pozostawił, pokazując, jak możemy podążać jego śladami i wprowadzać zasady świętości do naszego codziennego życia. Chcemy, abyśmy mogli inspirować się jego podróżą i znaleźć sposoby na autentyczne i zaangażowane życie w wierze, nawet w małych czynach na co dzień. Jednym z najbardziej charakterystycznych aspektów życia Carlo Acutisa była jego głęboka dewoi do Eucharystii. Dla niego Eucharystia nie była tylko rytuałem, ale centrum jego życia duchowego. Rozumiał, że uczestnicząc w mszy i przyjmując komunię, jednoczy się z Chrystusem w sposób wyjątkowy i potężny. Dlatego jednym z pierwszych kroków, które możemy podjąć, inspirowani Carlo, jest dążenie do częstego uczestnictwa w celebracji Eucharystii. Ta praktyka wzmacnia nas, napełnia łaską i pomaga utrzymać naszą wiarę. Dodatkowo Carlo nauczył nas również o znaczeniu modlitwy. Dla niego modlitwa była intymną rozmową z Bogiem, chwilą, w której mógł otworzyć swoje serce i porozmawiać z Panem. Dlatego możemy poświęcić kilka minut każdego dnia na modlitwę, czy to rano, po przebudzeniu, czy wieczorem przed snem. Możemy wykorzystać ten czas, aby dziękować, prosić o prowadzenie lub po prostu medytować nad Słowem Bożym. Jeśli już masz swoją rutynę modlitewną, podziel się w komentarzach, jak to robisz. Twoje doświadczenie może zainspirować innych do stworzenia własnego, wyjątkowego momentu z Bogiem. Inną charakterystyczną cechą życia Carlo było jego umiejętność dostrzegania piękna w wszystkim, co go otacza, od rzeczy prostych po niezwykłe chwile. Wiedział, że Bóg objawia się na różne sposoby i że powinniśmy być na to otwarci. Dlatego praktyczną wskazówką jest ćwiczenie wdzięczności. Na koniec każdego dnia możemy zastanowić się nad małymi błogosławieństwami, które otrzymaliśmy i dziękować Bogu za nie.
To nie tylko pomaga nam kultywować pozytywne nastawienie, ale także przybliża nas do życia w świętości. Carlo Acutis był również znany ze swojej miłości do bliźniego. Wykorzystał swoje umiejętności technologiczne, aby stworzyć stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne na całym świecie, mając na celu edukację i inspirowanie innych do zrozumienia znaczenia Eucharystii. To skłania nas do refleksji nad tym, jak możemy wykorzystać nasze talenty i umiejętności dla dobra wspólnego. Jeśli masz szczególny dar, taki jak gotowanie, nauczanie czy pomoc w projektach społecznych, zastanów się, jak możesz to wykorzystać dla innych. A może podzielisz się w komentarzach, jak to robisz. Na koniec pamiętajmy, że podążanie śladami Carlo Acutisa w codziennym życiu to nie tylko kwestia wykonywania izolowanych czynów, ale kultywowania otwartego serca, gotowego do życia w wierze we wszystkich jej wymiarach. To wezwanie do bycia światłością w życiu innych, odzwierciedlając miłość Chrystusa w naszych działaniach i postawach. Zachęcam Was do subskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, abyśmy mogli razem kontynuować tę podróż wiary i nauki. Nie wahajcie się dzielić swoimi doświadczeniami i przemyśleniami w komentarzach. Wasz głos jest dla nas ważny i może zachęcić innych do podążania tą samą drogą. Zainspirujmy się więc życiem Carlo Acutisa i odkryjmy, jak dzień po dniu możemy zbliżać się do Boga i żyć prawdziwym życiem świętości. Niech ten moment będzie okazją do wzrostu i refleksji dla nas wszystkich. Życie Carlo Acutisa stanowi inspirujący przykład tego, jak autentycznie i zaangażowanie żyć w wierze. Jednym z centralnych filarów jego duchowości była Eucharystia, co potwierdza fragment z Jana 6:51. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto je ten chleb, będzie żył na wieki. To stwierdzenie Jezusa przypomina nam o witalnym znaczeniu Eucharystii w życiu chrześcijańskim. Dla Carlo uczestnictwo w Eucharystii nie było tylko rytuałem, ale źródłem życia i siły, które pomagały mu stawiać czoła codziennym wyzwaniom. Podążanie śladami Carlo Acutisa w naszym codziennym życiu zaczyna się od zrozumienia, co reprezentuje Eucharystia. Kiedy zbliżamy się do stołu Pańskiego, nie otrzymujemy tylko symbolu, przyjmujemy Jezusa Chrystusa do naszego życia. Carlo rozumiał, że przyjmując komunię, jednoczy się z Chrystusem w sposób głęboki i transformujący.
Ta jedność umacnia nas, by żyć w świętości w obliczu trudności i pokus, które napotykamy na co dzień. Aby wprowadzić tę wizję do codziennego życia, musimy dążyć do Eucharystii, nie jako do okazjonalnego wydarzenia, ale jako do niezbędnego pokarmu. Oznacza to uczestnictwo w mszy regularnie, nie tylko w niedzielę, ale zawsze, gdy to możliwe. Każda celebracja eucharystyczna to nowa okazja, by odnowić nasze zobowiązanie wobec Boga i napełnić się duchowo. Dzięki temu jesteśmy wyposażeni, by stawić czoła wyzwaniom świata, uzbrojeni siłą samego Chrystusa. Ponadto Carlo Acutis podkreślał potrzebę stałego życia modlitewnego. Wierzył, że modlitwa jest środkiem, dzięki któremu możemy połączyć się z Bogiem i znaleźć potrzebny kierunek w naszym życiu. Modlitwa to intymna rozmowa z Panem, która pozwala nam przedstawiać nasze radości, zmagania i pragnienia. To właśnie w modlitwie możemy doświadczyć pokoju, który pochodzi od Boga, nawet w chwilach burzy. Tak jak w Filipian 4, 6, 7, gdzie jesteśmy zachęcani, by nie martwić się, ale przynosić wszystko Bogu w modlitwie, podążamy za przykładem Carlo, poświęcając codziennie czas na dialog z Panem. Modlitwa nie musi być skomplikowana ani formalna. Może być to proste dziękuję rano, prośba o pomoc w trudnych chwilach lub błaganie za tych, których kochamy. Ważna jest szczerość naszego serca i gotowość do usłyszenia głosu Boga. Wprowadzając modlitwę do naszej codzienności, kultywujemy głębszą relację z Bogiem, która poprowadzi nas w codziennych decyzjach i zainspiruje do pełniejszego życia. Carlo Acutis przypomina nam również o znaczeniu bycia światłem dla innych. W Mateusza 5, 14, 16 jesteśmy wezwani do świecenia jak światło na świecie, nie ukrywając naszej wiary, ale pozwalając, by nasze dobre uczynki były świadectwem miłości Boga. Carlo żył tą prawdą, wykorzystując swoje umiejętności i pasję, by chwalić Boga. On był młodym człowiekiem, który uwielbiał technologię i wykorzystał ją do stworzenia strony internetowej o cudach eucharystycznych, pokazując, że możliwe jest połączenie naszego codziennego życia z misją Boga. Życie jako światło w świecie nie polega tylko na widocznych działaniach, ale także na intencji życia z integralnością i autentycznością. Każde małe działanie, które podejmujemy z miłością i intencją, może mieć znaczący wpływ na życie osób wokół nas.
Może to być tak proste, jak bycie życzliwym dla współpracownika, pomoc komuś w potrzebie, czy po prostu bycie pozytywną obecnością w naszych społecznościach. Działając w ten sposób, nie tylko podążamy śladami Carlo, ale także wypełniamy nasze chrześcijańskie powołanie do miłości i służby bliźnim. Na koniec, podążanie śladami Carlo Acutisa oznacza nieustanne zaangażowanie w Eucharystię, modlitwę i dobre uczynki. Obyśmy tak jak on karmili się chlebem życia, wzmacniali naszą relację z Bogiem przez modlitwę i świecili jak światła w świecie, inspirując innych do poznania i miłowania Chrystusa. W każdym działaniu, w każdej chwili modlitwy i w każdej Eucharystii jesteśmy zaproszeni do życia w świętości, która nie tylko transformuje nas samych, ale także tych, którzy nas otaczają. Życie Carlo Acutisa, młodego człowieka, który wyróżniał się swoją głęboką wiarą i miłością do Eucharystii, stanowi inspirujący przykład dla nas wszystkich, którzy dążymy do życia w świętości na co dzień. Fragment z Jana 6:51, w którym Jezus przedstawia się jako chleb żywy, który zstąpił z nieba, przypomina nam o centralnym znaczeniu Eucharystii w naszym życiu. Carlo zrozumiał ten misterium w sposób wyjątkowy i praktyczny, a jego duchowe dziedzictwo uczy nas pielęgnować bliższą relację z Chrystusem. Uczestnictwo w Eucharystii nie jest tylko aktem pobożności, jest źródłem siły i odnowienia. Gdy łączymy się z Jezusem w komunii, otrzymujemy nie tylko ciało i krew Chrystusa, ale także łaskę niezbędną do stawienia czoła codziennym wyzwaniom. Carlo Acutis chodził na mszę codziennie i zachęcał młodych do tego samego. Wierzył, że Eucharystia była pokarmem, który podtrzymywał jego życie duchowe, pozwalając mu żyć z radością i nadzieją. Aby podążać jego śladami, musimy uczynić uczestnictwo w Eucharystii priorytetem w naszym życiu. Nie musi to być tylko akt rytualny. Może to być okazja do osobistego i wspólnotowego wzrostu, gdzie jednoczymy się jako Kościół i wzmacniamy nasze więzi z Bogiem i między sobą. Oprócz Eucharystii, modlitwa również odgrywa kluczową rolę w życiu Carlo i powinna być centralnym punktem naszej codziennej rutyny. Fragment z Filipian 4:6-7 przypomina nam, że modlitwa jest antidotum na niepokój i sposobem na osiągnięcie pokoju Bożego. Carlo Acutis poświęcał czas na modlitwę, traktując ją jako sposób na połączenie się z Bogiem i szukanie wskazówek. Zrozumiał, że modlitwa nie jest tylko momentem proszenia, ale osobistym dialogiem z tym, który nas bezwarunkowo kocha.
Inkorporowanie momentów modlitwy w naszym dniu może być proste i transformujące. Możemy zacząć od krótkich modlitw po przebudzeniu, przed posiłkami lub przed snem. Praktyka odmawiania różańca lub medytacja nad Pismem Świętym może być potężnym sposobem na pogłębienie naszej relacji z Bogiem. Kiedy przynosimy nasze zmartwienia przed Niego, odnajdujemy nie tylko pokój, ale także jasność w podejmowaniu decyzji, które odzwierciedlają naszą wiarę. Modlitwa pomaga nam utrzymać serce skupione na Chrystusie, zwłaszcza w trudnych czasach i niepewności. Carlo Acutis uczy nas także o znaczeniu bycia światłem w świecie, zgodnie z Mateusza 5, 14, 16. Żył swoją wiarą w sposób autentyczny i zachęcał innych do czynienia tego samego. Jego życie było świadectwem tego, jak małe akty dobroci i hojności mogą wpłynąć na życie osób wokół nas. Aby podążać Jego śladami, powinniśmy zastanowić się, jak możemy być światłem w naszych społecznościach, szkołach i miejscach pracy. Może to objawiać się w prostych aktach, takich jak oferowanie pomocy komuś w potrzebie, słuchanie przyjaciela czy dzielenie się słowami zachęty. Bycie światłem oznacza również bycie moralnym i etycznym przykładem, bronieniem wartości chrześcijańskich w świecie, który często się od nich oddala. Kiedy żyjemy z integralnością i uczciwością, pokazujemy innym piękno życia chrześcijańskiego. Nasze światło świeci, gdy działamy z miłością i współczuciem, podążając za przykładem Chrystusa we wszystkich naszych interakcjach. Na koniec, podążanie śladami Carlo Acutisa w codziennym życiu oznacza pielęgnowanie życia duchowego. Obejmuje to nie tylko uczestnictwo w Eucharystii i praktykę modlitwy, ale także gotowość do życia w wierze w sposób praktyczny i widoczny. Musimy być otwarci na działanie Ducha Świętego w naszym życiu, pozwalając Mu nas przemieniać i prowadzić. Carlo przypomniał nam, że świętość jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Świętość nie jest odległym celem, ale codzienną podróżą, która buduje się na świadomych wyborach. Przyjmując jego praktyki oraz miłość do Eucharystii i modlitwy, możemy zbliżyć się do Boga i stać się prawdziwie Jego narzędziami światła i miłości w świecie. Obyśmy tak jak Carlo byli żywymi świadkami naszej wiary, niosąc nadzieję i radość wszystkim, których spotykamy na swojej drodze. Carlo Acutis uczy nas, że świętość nie jest zarezerwowana tylko dla kanonizowanych świętych, ale jest powołaniem dla nas wszystkich. Przypomina nam, że przyswajając Eucharystię i modlitwę, jesteśmy dobrze przygotowani do życia w sposób niezwykły w codziennym życiu.
Gdy stajemy się światłem, możemy rozświetlić ciemności, które często zdają się dominować nad światem wokół nas. W związku z tym, przygotowując się do modlitwy, która nastąpi, zapraszam wszystkich do refleksji nad tym, jak możemy głębiej zintegrować Eucharystię i modlitwę w naszym życiu, abyśmy mogli być światłami, do których Bóg nas powołał. Obyśmy czerpali inspirację z życia Carlo Acutisa i dążyli do życia w świętości, będąc świadkami miłości i światła Chrystusa w każdym działaniu, myśli i słowie. Panie Boże, w tym momencie refleksji i komunii gromadzimy się w Twojej obecności, aby szukać inspiracji i siły potrzebnej do podążania śladami Carlo Acutisa w naszym codziennym życiu. Obyśmy z otwartym sercem uczyli się z jego przykładu wiary i oddania, a światło jego świadectwa niech oświetla naszą drogę. Ojcze, Carlo nauczył nas piękna Eucharystii, pokarmu, który nas podtrzymuje i łączy z Tobą. Obyśmy dostrzegli znaczenie tego sakramentu w naszej duchowej podróży, pozwalając, aby obecność Jezusa w naszym życiu przemieniała nasze działania i myśli. Pomóż nam uczestniczyć w Eucharystii z żarem, przyjmować łaskę, która z niej płynie i stawać się narzędziami miłości i pokoju w świecie, który tak bardzo. Niech celebracja Eucharystii nie będzie tylko rytuałem do spełnienia, ale momentem głębokiej jedności z Tobą oraz z naszymi braćmi i siostrami. Niech esencja tego boskiego doświadczenia towarzyszy nam w naszych domach, wśród przyjaciół i w społecznościach, odzwierciedlając wartości Królestwa, które nam przekazałeś. Panie, modlitwa była fundamentem życia Carlo. Niech i my poświęcimy się temu stałemu dialogowi z Tobą, szukając codziennych chwil, aby zwrócić się do Ciebie zarówno w dziękczynieniu, jak i w prośbie. Niech każda modlitwa, którą wznosimy ku niebu, będzie zaproszeniem do bliższej relacji z Tobą, świętą przestrzenią, w której znajdujemy pocieszenie, kierunek i mądrość. Inspirę nas do stworzenia odpowiedniego środowiska do modlitwy w naszych domach, gdzie moglibyśmy spotykać się z rodziną, aby chwalić i adorować. Niech modlitwa stanie się nawykiem, odzwierciedleniem naszej tęsknoty za Tobą, a poprzez nią dostrzegajmy Twoją obecność w każdym aspekcie naszego życia. Pomóż nam dostrzegać piękno w małych, codziennych modlitwach, w gestach czułości i w działaniach miłości. O Boże, Carlo Acutis pokazał nam, że świętość tkwi w drobnych sprawach dnia codziennego.
Niech będziemy czujni i hojni w naszych działaniach, traktując każdą osobę, która stanie na naszej drodze, z godnością i szacunkiem. Niech w każdej czynności, nawet najprostszej, dostrzegamy okazję do służby i miłości, odzwierciedlając światło Chrystusa w naszych postawach. Inspiruje nas do kreatywności w naszym służeniu, szukając sposobów, aby pomagać tym, którzy nas otaczają, szczególnie najbardziej potrzebującym. Niech pamiętamy, że każdy akt dobroci, choćby najmniejszy, ma znaczący wpływ i może być odzwierciedleniem Twojej miłości w działaniu. Niech będziemy, tak jak Carlo, radosnymi świadkami wiary, którą wyznajemy, wykorzystując nasze umiejętności i talenty dla dobra wspólnego. Panie, pomóż nam pielęgnować serce pełne wdzięczności, dostrzegając błogosławieństwa, które nas otaczają każdego dnia. Niech nasze życie będzie pełne wdzięczności, nawet w obliczu trudności. Zamiast poddawać się smutkowi lub zniechęceniu, niech pamiętamy o przykładzie Carlo, który nawet w młodym wieku żył intensywnie i radośnie, zawsze szukając Ciebie. Daj nam odwagę, aby stawić czoła wyzwaniom, które napotykamy na naszej drodze. Niech będziemy zdeterminowani jak Carlo, aby żyć prawdą, nawet gdy nie jest ona popularna lub łatwa. Gdy patrzymy na problemy świata, niech przypomina nam, że jesteśmy wezwani do bycia agentami zmiany, przynosząc nadzieję i miłość tam, gdzie panuje ciemność. Niech technologia, którą Carlo tak umiejętnie wykorzystywał do szerzenia wiary, będzie również narzędziem w naszych rękach. Niech używamy jej mądrze, promując słowo i łącząc się z innymi, którzy poszukują Twojej miłości. Niech nasze profile i interakcje będą odzwierciedleniem światła, które w nas świeci, abyśmy mogli być latarniami nadziei i wsparcia dla tych, którzy nas otaczają. O Panie, niech zawsze pamiętamy, że świętość nie jest odległym celem, ale rzeczywistością, którą można przeżywać każdego dnia. Niech, inspirowani Carlo Acutisem, będziemy nieustraszeni w naszej drodze do Ciebie, dążąc zawsze do prawdy, sprawiedliwości i miłości. Niech każdy krok, który stawiamy, będzie wyrazem głębokiego pragnienia podążania za Tobą i życia we wspólnocie z Tobą oraz z naszymi braćmi i siostrami. Niech nasze życie we wszystkich jego aspektach gloryfikuje Twoje imię, odzwierciedlając piękno i dobroć, które znajdujemy w Tobie. Amen.